Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej praktyce jogi w pracy. Dziś zajmiemy się trzema tematami. Pierwszy to będzie problem zamykających się bioder związanych z częstym siedzeniem w pracy noga na nogę. Drugim tematem będzie uczucie takich ciężkich nóg, szczególnie pod koniec całego dnia, kiedy siedzimy z nogami w dole. A trzecim punktem będą uwięzione stopy, stłamszone często w niekoniecznie bardzo wygodnym obuwiu. Będzie nam dziś potrzebna mm, mobilność naszych stóp, więc serdecznie zachęcam Was do tego, żeby przynajmniej zdjąć buty, jeśli nie buty i skarpetki. No dobrze, myślę, że nie będziemy przedłużać, żebyśmy się wyrobili w naszych dwudziestu minutach, więc spokojnie sobie zaczniemy.
Ja się tylko ja również się wszystkich przywitam.
Adrian chciał się przywitać, ale widzę, że nie umie. To ja się przywitam za niego, on tam też jest po drugiej stronie. I gdybyście mieli ochotę, to zawsze możecie coś do niego naklikać i on od razu Wam odpowie na Wasze pytania. No dobra, zacznijmy sobie od naszej rozgrzewki. Jak co tydzień usiądźcie w ten sposób, żeby móc uwolnić miednicę, czyli na brzegu krzesła. Myślę, że już te buty są zdjęte. Wydłużcie plecy, opuśćcie barki, zróbcie głęboki wdech i wydech. I z kolejnym wdechem, chwytając kolan, wypchnijcie mostek do przodu i delikatnie spójrzcie do góry. Z wydechem spłyńcie do tyłu, zaokrąglając całe plecy i zbliżając brodę do mostka. Wdech, mostek do przodu, wklęsłe plecy, spojrzenie w górę. Wydech, zaokrąglamy plecy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech. Ostatni raz wydech. I z kolejnym wdechem wyciągnijcie ręce w górę nad głowę. Z wydechem splećcie koszyczek i przenieście koszyczek na potylicę. Teraz wdech, łokcie szeroko na boki, mostek do przodu, spływamy przed guzy kulszowe, czyli jak tak jakbyśmy się chcieli wypiąć na kogoś z tyłu i zerkamy w górę. Wydech, odwrotny ruch, łokcie do siebie, zaokrąglone plecy i tak jakbyśmy chcieli włożyć nos do pępka. Wdech do góry, otwieramy się. Wydech, zamykamy, rozciągając plecy. Wdech I wydech. Wdech, wydłużone plecy, <laughs> łokcie szeroko na boki i z wydechem skłony boczne. Będę przodem do Was, ale oczywiście wy bądźcie przodem do przodu krzesła. W jedną stronę, do góry, wdech i w drugą stronę. Wdech, do góry i wydech. Możecie spojrzeć za łokciem. Wdech tym górnym. Wydech. Wdech, jeszcze po razie na każdą stronę. Wydech. Wdech i wydech. Wdech, wróćcie do centrum. Ja już się ustawię tak klasycznie. Rozplećcie dłonie i z wydechem skręcamy w lewą stronę. Prawa ręka ląduje na lewym kolanie, a lewa ręka chwyta z tyłu za oparcie krzesła. Niżej, wyżej, tak, żeby to było możliwe. Krzesła są różne. Chcemy, żeby ono nam pomagało, a nie było przeszkodą. Wyciągamy kręgosłup i odpychając się trochę od nogi, a trochę od oparcia, staramy mocniej skręcić. Tu jeszcze trzy spokojne oddechy. Głębokie, takie energetyzujące, ale też rozluźniające. I łagodnie z kolejnym wdechem wróćcie do centrum i z wydechem od razu skręćcie w drugą stronę. Lewa dłoń na prawym kolanie, prawa z tyłu. Wdech nas wyciąga, a wydech pozwala nam się troszkę głębiej dokręcić. I jeszcze przed nami trzy oddechy. I jeszcze dwa. Starajcie się wypełniać całą klatkę piersiową. No, ostatni. No okej, wróćcie do centrum i trochę, żeby nasza krew zaczęła płynąć nieco szybciej. Ręce wędrują do góry i z wdechem unosimy pośladki w górę, prostujemy nogi, wyciągamy ręce do sufitu, możemy je nawet troszkę pociągnąć za uszy. Z wydechem delikatnie chcemy musnąć krzesło tak, jakbyśmy chcieli opaść na nie, ale nie opadamy. Cały czas mięśnie nóg pracują. Wdech do góry i wydech, muskamy krzesło. Wdech i wydech. Pośladki wędrują w tył. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz góra, wdech. Porządnie się przeciągamy. I wydech, już usiądźcie na matę, na matę, na krzesło. No dobra, zaczniemy od naszych zamykających się bioder. To częsty problem osób, które pracują właśnie w pozycji noga na nogę. Unieście prawą nogę i delikatnie zrotujcie ją na zewnątrz. Odłóżcie kostkę tuż nad kolano.
Teraz u części osób kolano będzie wysoko. Niech będzie. Najwyraźniej to jest ten moment na dziś. Może uda się kolano opuścić trochę niżej. Gdybyśmy nadal chcieli troszeczkę więcej, można przesunąć piętę na środek uda. To spowoduje, że nasze biodro zyska trochę więcej mobilności i będzie mogło kolano opaść niżej. Nie może nas boleć to kolano. Gdyby bolało, po prostu rezygnujemy albo piszemy w komentarzach, może coś podpowiemy. Teraz możemy zostać tu, albo jeżeli jest potencjał, troszeczkę się pochylamy, składamy dłonie w geście namaste i nasze przedramiona lądują na piszczeli. Chwilę delektujemy się tym, co dzieje się w naszym prawym biodrze i możemy zostać tu, albo jeżeli czujemy więcej potencjału, schodzimy jeszcze niżej. Ręce wędrują na ziemię. Musimy siedzieć na krześle na, na samym skraju, tak żeby udał się ten ruch. Jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. I łagodnie z wdechem unieście się w górę. Z wydechem odstawcie nogę i zmienimy stronę. Unieście lewą, delikatnie zrotujcie ją na zewnątrz, tak że jakbyśmy chcieli wnętrzem, naszymi przywodzicielami wskazać sufit i odłóżcie stopę tuż nad kolanem. Znowu ustawcie pozycję, kostka na udzie łatwiej, a pięta po środku uda trudniej. Wybierzcie swój wariant odpowiedni. Kolano może wyżej, bo nie chce opaść, a może nisko. Każdy wariant ok. Najpierw wydłużcie plecy i możecie zostać, albo spróbujcie zejść niżej. To ustawienie nogi w ten sposób może być też alternatywą właśnie do tego, żeby jakby pozmieniać pozycję, w której pracujemy. W tej pozycji również można coś robić i dzięki temu nasze biodro będzie w trakcie pracy się otwierało, a nie zamykało, jak ma zwyczaj właśnie w pozycji noga na nogę. Dobra, jeżeli chcecie więcej, możecie opuścić dłonie. Nie ma znaczenia, czy ręce będą jakby po wewnętrznej stronie stopy, czy po zewnętrznej. Zróbcie tak, żeby było to dla Was geometrycznie wygodne. Nasze ciała nie są identyczne. Każdy ma trochę inne proporcje. Jeszcze dwa spokojne oddechy. Jeszcze jeden. I łagodnie z wdechem unieście się w górę. Z wydechem odłóżcie nogę. Teraz, nadal będąc na skraju krzesła, rozstawcie stopy szeroko na boki. Palce stóp są skierowane w tę samą stronę, w którą jakby wskazują kolana. Połóżcie dłonie po wewnętrznej stronie Zróbcie wdech i wydech. Spróbujcie teraz delikatnie opuścić kość ogonową w dół, czyli tak jakby przeturlać się na tylne pośladki. To powinno jeszcze bardziej aktywizować to takie uczucie rozciągania przywodzicieli. I teraz łagodnie. Na wdechu troszkę odpuszczamy, czyli kolana wędrują trochę do środka. Z wydechem porządnie ciągniemy odwodzicielami, pomagamy sobie rękoma, kolana szeroko, szeroko i dociskamy zewnętrzne krawędzie stóp. Wdech, tu jest trochę rozluźnienia. Wydech, dociskamy. Wdech, rozluźnienie. Wydech, dociśnięcie. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ok, rozluźniamy. Usiądźcie teraz na krześle, tak żeby dość duża część waszych pośladków i ud znalazła się na siedzisku. Zajmiemy się takim uczuciem ciężkich nóg, które w dużej mierze bierze się z tego, że nogi przez całą, przez cały dzień właściwie nie pracują, są w jednym ułożeniu, w jednym ustawieniu. Możecie oprzeć się, jeżeli macie oparcie, możecie być delikatnie odsunięci i jeżeli uda się, to chwyćcie się waszego, waszego siedziska krzesła, tak żeby być stabilnymi. I teraz na wdechu unosimy nogi w górę, aktywizujemy całe czworogłowe, z wydechem uginamy nogi. Jeżeli jeszcze jest przestrzeń pod krzesłem, to trochę je przyciągamy do pośladków. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Cały czas pracujemy. Uczucie takich ciężkich nóg bierze się też z tego, że grawitacja cały czas powoduje spływanie krwi i limfy w dół, dlatego że nogi są w dole. Więc jeżeli macie taką możliwość i w pracy jesteście w stanie unieść nogi na jakiś czas do góry, to będzie to też bardzo pomocne. Jednak do takiej praktyki potrzeba trochę czasu, więc nie będziemy jej tu robić, bo dwadzieścia minut to byłoby za mało i zajęłoby nam cały temat, jedno ćwiczenie. Ok, i zatrzymajcie w górze. Teraz z wydechem porządnie przyciągnijcie palce do piszczeli. Na wdechu wskażcie palcami przód. Wydech, przyciągamy. Czwórki cały czas pracują. Wdech do przodu. Wydech, wdech, Wydech. Wdech. Próbujemy teraz uruchomić pompę, wdech. A wydech to miał być wdech. <laughs> Pompę naszych łydek. Wydech. Wdech. Uda pracują. Wydech. Dobra, wdech. Z wydechem odstawiamy. Wstańmy i to samo zrobimy stojąc. Ustawcie stopy na szerokość bioder. Szerokość bioder to mniej więcej szerokość kolców biodrowych, to nie jest tak szeroko, jakie są biodra, troszkę węziej. Palce stóp ustawcie do przodu. Skontaktujcie się ze stopami. Powoli już też wchodzimy w temat tych naszych stłamszonych stóp, które często są zupełnie nieposłuszne nam. I z wdechem spróbujcie unieść pięty w górę. Z wydechem miękko opadamy w dół. Wyobraźcie sobie teraz, wdech do góry, cały czas pracujcie, że pod naszymi piętami, wydech dół, jest taki mały balonik. I kiedy chcemy zejść w dół, ten balonik chcemy zgnieść, ale nie chcemy, żeby pękł, więc musimy to robić bardzo delikatnie. Wdech do góry i miękko wydech do dołu z kontrolą. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Spróbujemy teraz jeszcze bardziej popracować nad stopami. Przenieście delikatnie ciężar ciała do przodu na palce, a teraz spróbujcie przenieść ciężar ciała na zewnętrzne krawędzie stóp. Powędrujcie na pięty, łapiąc balans, i na wewnętrzne krawędzie stóp. I tak, takim kółeczkiem zewnętrzne pięty, wewnętrzne palce spróbujcie parę razy pokrążyć. Mhm. I następnym razem, kiedy będziecie na palcach, zmieńcie kierunek. Teraz z palców na wewnętrzne krawędzie stóp. Kolana delikatnie schodzą się do środka. Pięty zewnętrzne, palce, wewnętrzne pięty. Jak no jesteśmy na zewnętrzne, kolana trochę idą na zewnątrz. I tak sobie pracujemy. Jeszcze parę razy. No okej. Rozluźnijcie i siadamy. Ustawcie stopy na ziemi, tak żeby było Wam wygodnie. Jeżeli krzesło jest zbyt wysokie, ja na przykład mam takie krótkie nogi i nie bardzo dosięgam, to pomaga mi wysunięcie się do przodu. Wtedy stopy są całe obciążone. I teraz spróbujcie chwycić się podłogi, tak jakbyśmy chcieli wszystkie palce, wszystkimi palcami złapać coś, co jest na podłodze. Chwilkę przytrzymajcie. A teraz rozpłaszczcie maksymalnie stopę, tak jakbyśmy chcieli wszystkie palce stóp szeroko rozłożyć na boki.
I z wydechem chwytamy. Na wdechu wszystkie palce szeroko. Wydech, zbieramy palce. Wdech, otwieramy. Wydech. Wdech. Wydech. I wdech. Dobra, tym razem wsuńcie się do oparcia, unieście nogi i to samo spróbujemy w górze. Zamykamy palce i szeroko rozpostarte daleko, daleko jeden od drugiego. Wydech. Jeżeli potrzebujecie zwolnić wdech, możecie robić to w swoim własnym tempie. Czasem dużo czasu mija, zanim w ogóle nasze stopy zaczną reagować na nasze komendy. To jest normalne, jeżeli rzadko z nimi pracujemy, ale też daje nam taki feedback, że może właśnie tego im potrzeba. Dobra, chwilkę rozluźnijcie, żeby tu czworogłowe się zrelaksowały. Można unieść niżej, wyżej, jak wolicie. I ostatnia rzecz. Dla stóp na razie w tej pozycji. Unosimy nogi i teraz duży palec próbuje wskazać przód, a wszystkie inne <laughs> szeroko rozpostarte na boki. Czyli jakby małe palce troszkę w naszą stronę, a ten duży od siebie. Chwilę przytrzymujemy, może jakieś skurcze się pojawią, przepraszam. Tak bywa czasem. Okej, rozluźniamy. Dobra, pobawcie się trochę intuicyjnie. Po, poruszajcie stopami w swoim własnym intuicyjnym ruchu. I raz jeszcze usiądźcie na krawędzi i połóżcie prawą nogę nad lewym kolanem. Teraz prawa ręka, czyli ręka po tej samej stronie, co nasza noga ugięta, będąca w górze. Chwytamy za stopę i będziemy wkładać palce swoje dłoni pomiędzy palce stóp. Zaczniemy od palca wskazującego, który powędruje między palucha a drugiego. Palec środkowy dalej, dalej i dalej. Czasem się może okazać, że się tam nie zmieszczą, że się jeden najwyżej zmieści. No to jeden. Z czasem może wejdą dwa, a z czasem może uda się, tak jak to u mnie się udało, wszystkie cztery wepchnąć. Dobra. Oczywiście nie chcemy tam powodować sobie jakichś bardzo dużych bólowych wrażeń, więc tak z umiarem. Przez chwilkę zostawiamy rękę, która trzyma palce. W tym samym czasie nasza lewa dłoń wędruje sobie do podeszwy i delikatnie przemasujcie środek stopy, czyli tę taką część jakby miękką, tę uniesioną, łuk stopy.
Przemasujcie zewnętrzną krawędź. Takim ruchem rozcierającym, bardzo intuicyjnym. I wewnętrzną. Może znajdziecie jakiś punkt wyraźnie bolący, to tam szczególnie rozmasujcie. Ok. Rozluźniamy. Wyjmujemy palce i zmieniamy nogę. Odkładamy lewą nad lewą, nad prawą, przepraszam, lewą nad prawą. Druga ręka i najpierw wkładamy palce. Wskazujący, paluch i ten mniejszy i później, jeśli się uda, wszystkie cztery wkładamy pomiędzy palce. No tam trzeba się pozaprzyjaźniać. O, tu mój jeden nie chce dziś wejść. No i palce tam zostają, trochę gniotą, a trochę rozciągają te wszystkie małe struktury, małe powięziowe fragmenty naszej stopy. I w tym czasie druga ręka zaczyna najpierw przemasowywać kciuk, tę część taką bielszą, że tak powiem, nasz łuk stopy. Nie ma tak większego znaczenia, od, od którego miejsca zaczniecie. Ważne, żeby dać tej stopie po prostu trochę takiego, wiecie, takiej troski. Szczególnie jeżeli chodzicie w butach na wysokim obcasie albo jakichś niekoniecznie, mm, niekoniecznie wygodnych. Przemasujmy teraz zewnętrzną krawędź. Jakby się pojawił jakiś bolesny punkt, to się na nim skupcie. I wewnętrzną. Ok. Rozluźniamy. Opuszczamy stopy. Poczujcie je, nowe stopy. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą jogę w pracy.